Osuszacz adsorpcyjny Cotes CL26 jest często wykorzystywany do osuszania w niskich temperaturach, np. pomieszczeń nieogrzewanych. Film pokazuje pracę osuszacza na zewnątrz w trudnych warunkach klimatycznych, gdzie wilgotność względna wynosi 50%, wilgotność bezwzględna 6,2 g na kilogram powietrza, a temperatura powietrza 6 stopni Celsjusza. Na wyjściu powietrza regeneracyjnego osuszacz pokazuje ponad 90% wilgotności względnej i prawie 30 gram na kilogram powietrza. Dzięki temu uzyskujemy świetne parametry suchego powietrza, czyli wilgotność bezwzględna równa jest 2 gramy na kilogram powietrza, a wilgotność względna schodzi poniżej 12%. Widzimy zatem, że uzyskujemy obniżenie wilgotności o ponad 4 gramy w każdym metrze sześciennym powietrza, co definiuje osuszacz jako bardzo wydajny i ekonomiczny. Dzięki takim właściwościom możemy osuszać ściany i posadzki w pomieszczeniach po zalaniach, po powodziach oraz w nieogrzewanych obiektach deweloperskich, a także utrzymywać suche powietrze w nieogrzewanych magazynach. Konstrukcja osuszacza jest bardzo praktyczna, a waga poniżej 11 kg czyni go bardzo mobilnym. Osuszacz jest dostępny w sklepie toptechnikapolska.pl.